Tak nie może być.
Może ktoś z Państwa z zarządu by chciał zabrać głos? Z zarządu nikt nie chce zabrać głosu, tak? Pan starosta również też nie chce zabrać głosu, tak? Mam rozumieć?
Mogę coś odnieść,
No, proszę się odnieść.
To mówi, komu ja
jeśli mi Państwo pozwolicie, bo drodzy Państwo, powstrzymajmy się od ocen moralnych i ocen, co jest w sercu drugiego człowieka, bo możemy tego człowieka skrzywdzić.
No i pan skrzywdził, właśnie pan skrzywdził.
Drodzy Państwo, ja mam kompetencje. Nie, ja zaraz proszę zwrócić uwagę, że nawet jeśli padały krzywdzące dla mnie słowa i nieprawdziwe te słowa, które z Pani ust padły, ale
Prawdziwe, prawdziwe, prawdziwe,
proszę Panią, ja je spokojnie wysłuchałem. Spokojnie wysłuchałem i o to samo Państwa proszę.
prawdziwe.
Drodzy Państwo, macie Państwo prawo do swoich ocen. Ja tylko powtórzę jeszcze raz i dziwię się, że pewne osoby, które wydaje mi się, że mają odrobinę wykształcenia, nie potrafią zrozumieć jednej rzeczy.
A co to znaczy odrobinę? Ja nie wiem, co to znaczy odrobinę.
Nie da się funkcjonować żadnym organizmem. To nie ma znaczenia, czy to jest fabryka gwoździ, czy to jest prywatny budżet rodzinny, czy to jest szpital. Nie da się. Jeśli się budżet nie bilansuje, to szpital się zadłuża. Co oznacza dług szpitalu? To znaczy, że szpital nie płaci podwykonawcom.
Bo był zadłużony przed Makarewiczem.
Przed Makarewiczem, drodzy
Ile domagałam środków zabrała swoje szmatki na i uciekła ze szpitala.
Państwo, nie, to, no ale ja jeszcze raz proszę, drodzy Państwo, ja ze spokojem słuchałem tego, co Państwo macie do powiedzenia, chociaż się z większością tych tez nie zgadzam.
A może my dołożymy do tego szpitala, pozbieramy się.
To nie o to chodzi, to nie o to chodzi.
Prywatnie.
Drodzy Państwo, szpital, ja żeby daleko nie szukać, ale szpital w Łęcznej się bilansuje, szpital w Radzyniu, szpital w Radzyniu,
No o to chodzi, żeby prywatyzować. Czemuście zamykali? Zamykamy oddziały.
szpital w Radzyniu ma 2 miliony 800 złotych zysku za poprzedni rok. Ten sam punkt medyczny na takim samym poziomie jest wyceniony. Pani doktor się ironicznie uśmiecha. Pani doktor, nie da się. Ja pani to powiem. Nie da się. Jeśli szpital generuje 24 miliony złotych straty rocznie przy dochodach na poziomie 80 milionów, to to jest prosta droga do przepaści. I nawet gdyby starostwo powiatowe w dniu dzisiejszym podjęło decyzję, że dofinansujemy szpital, że likwidujemy wszystkie szkoły, powiedzcie mi, które szkoły mamy zlikwidować, że nie remontujemy żadnych dróg, tylko wszystkie pieniądze inwestujemy w szpital i dajemy do szpitala, to wraz to będzie za mało.
No będziecie likwidować.
To wraz to będzie za mało. Obowiązkiem dyrektora jest nie tylko wydawać sprawnie pieniądze, które otrzymał dzięki zabiegom innych ludzi, ale obowiązkiem dyrektora jest przedstawić realny program, który doprowadzi do zbilansowania kosztów z przychodami bieżącymi. Jeśli tego nie zrobimy, to szpital w Lubartowie zostanie zlikwidowany bez względu na to, kto będzie starostą.
To może trzeba starostwo.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję. Chyba idziemy. Dziękuję bardzo.
Niech pan się zajmie szpitalem, mówię i na mnie, bo nieładnie.
Cała rada!
Cała rada! Cała rada!
Brawo, rada! Brawo!
Jak szczury popadała.